Cześć, w tym odcinku pokażę Ci, że wybrzeże Czarnogóry jest przepiękne, a miejscówki na noclegi epickie i całkowicie bezpłatne.
Cześć wszystkim. Dzisiaj nocleg z takim bardzo wyjątkowym widokiem. Znajdujemy się z powrotem w Czarnogórze, a zabiorę was jeszcze na drugą stronę. Chodźcie. Tutaj są ruiny jakiegoś zamku chyba. Ja wybrałem sobie tamtą stronę, bo tam wschodzi słońce. Ale tutaj jest co najmniej równie pięknie. Zobaczcie tą wodę. Piotrek pilotuje drona, a ja idę na wschód słońca. Gdybyśmy wiedzieli, że tu jest taka płaska powierzchnia, to to jest idealne miejsce na namiot. Żegnamy się z tym pięknym miejscem. Tylko wysoko zawieszone cztery na cztery jest w stanie tam wjechać. Hej. A jak ktoś przyjedzie takim kamperem pięknym, no to niestety musi darować z buta. <laughs>
Hej, pst. Jeśli jeszcze nie widzieliście ostatniego filmu z Albanii, to mam nadzieję, że to ujęcie z Jeziora Szkodarskiego Was do tego zachęci. Wracamy do Czarnogóry.
Jesteśmy w barze, bynajmniej nie takim z zupą czy piwem, tylko w miejscowości Bar, a dokładnie w Starym Mieście. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to te naprawdę urocze, wąskie, ale wysokie kamienice, ale jeśli się przyjrzycie, to tam dalej, tuż za nimi jest fort. Po mojej prawej kamienne mury fortu, bardzo wysokie. Po lewej mały, ale ładny meczet, a tuż za nim piękne góry. Te góry są wszędzie. Gdzie byś się nie rozejrzał, to one będą. Szlaków mamy tutaj kilka. Prowadzą w ciekawe miejsca w górach albo na stary most, półtora kilometra tylko.
Podczas całego tego wyjazdu nie widziałem aż tak estetycznie wykonanego rękodzieła i przetworów. Orzechy, migdały, pistacje i, i figi chyba. I to wszystko było zalane w jednym słoiku miodem. Ale przed zalaniem to, to było bardzo estetycznie ułożone, tak piętami, że naprawdę wyglądało ślicznie. Oczywiście poza przetworami i alkoholami możecie kupić mnóstwo rękodzieła, młynki do kawy, dżezwy, czyli te takie do parzenia kawy, tradycyjne rzeczy. Ja już mam swoją, dzięki Rafał od ciebie dostałem. Wejście do zwiedzania fortu kosztuje trzy euro od dorosłej osoby, jeden euro za dziecko. Te mozaiki przedstawiają chyba, jak kiedyś wyglądały podłogi, w jaki sposób były zdobione tutaj. No trafiłem na takie drzewo, które najpierw czujesz, a później dopiero widzisz zapach miodu, dlatego tyle pszczół tutaj lata. Skalę tego fortu możecie zobaczyć na przykład z tego punktu. Jest to skrajnie wysunięty punkt całej, całego tego miasteczka, bo kiedyś to, to było takim miasteczkiem, osadą. Kolejnym skrajnym punktem jest ta wieża. No i tamte wysokie mury, które widzicie tam. Powiewająca postrzępiona flaga. O, jak dobrze schować się w cieniu. Zobaczcie sobie to. Akwedukt. Jak widzicie, trochę się rozpadało. Chodzimy sobie takimi bardzo ciasnymi uliczkami Starego Miasta. Mnóstwo punktów usługowych, knajpek, stoisk z pamiątkami. Wygląda to naprawdę fajnie. Idzie burza, kto by się to spodziewał? Przyjemna odmiana po tej fali upału. Miejscowość Budva, a w zasadzie ciasne deptaki Starego Miasta, bardzo wysokie kamienne mury tamtejszych budynków, e, bardzo klimatyczne knajpy i różnego rodzaju lokale usługowe pozytywnie mnie zaskoczyły. Jeżeli lubisz klimat takich nadmorskich miasteczek, to to jest strzał w dziesiątkę moim zdaniem. I znajdujemy się na terenie dawnego fortu. Ten fort później, z tego co widać, modernizowano na potrzeby kolejnych wojen i budowano może nie bunkry, ale takie schrony strzelnicze. I w tym właśnie miejscu, z taką panoramą, na bardzo stromych klifach, które za chwilę zobaczycie, my zamierzamy dzisiaj nocować. Łada jest zaparkowana W takim betonowym półokręgu jest prawie że niewidoczna. A na tych płaskich przestrzeniach tutaj będziemy mieli rozbite namioty. Zastanawiam się nad hamakiem. Można przymocować go do bagażnika dachowego i do ławki, która jest przykręcona. Ale czy tak zrobię, się okaże. Prawda, że miejsce wspaniałe? Zobaczcie, miesiąc podróży i jak ładnie ją Piotrek doczyścił zwykłymi chusteczkami, takimi nawilżanymi. No przecież wygląda jak nówka. Słuchajcie, siedzimy sobie po ciemku. Takie klimaty, gotowanie. Tam piękna panorama na miasto, na góry. I w pewnym momencie ja spoglądam w niebo, a tam taki przelot Starlinków, jakiego jeszcze nigdy nie widziałem. Kilkadziesiąt, jeden za drugim, nie wiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć. E, widzieliśmy z Zosią w Gruzji, jak leciało, nie wiem, około dwudziestu i tamto niebo było bardzo ciemne, więc robiło to efekt. Tutaj niebo jest dość jasne. Tak czy siak nie udało mi się to nagrać telefonem, ale no jak to zobaczyliśmy, to oczywiście padło nasze polskie, e, bardzo popularne hasło o ku, <clears throat> patrz w górę. No i, <laughs> no i chyba wszyscy dookoła wiedzą, skąd jesteśmy, bo wszyscy o wow, it's a satellite, oh. Stąd widać, gdzie my spaliśmy. To jest ten cypelek tutaj. Tu spędziliśmy ostatnią noc. Ta droga, którą teraz się przemieszczaliśmy w nocy, wyłaniała się gdzieś tam z mgły, z mgły. Za każdym razem, kiedy przejeżdżał tędy samochód, to było widać światełko. Tam, tymi serpentynami, to też wszystko fajnie było przez samochody oświetlone. Skoro jedziemy samochodem, to nie trudno nie wspomnieć o kolejnej, bardzo popularnej i widokowej drodze w Czarnogórze. Droga P jeden. Znajdujemy się właśnie Fajnym widokowo miejscu na tej trasie. Po pierwsze, na niewielkim wzgórzu powiewająca czarnogórska flaga. Odrobinę niżej zakręt, który u nas w Polsce mógłby być nazwany zakrętem śmierci, a tu po prostu bardzo ostry, jeden z wielu. Droga P jeden, którą jedziemy, jest między innymi dlatego tak bardzo atrakcyjna, bo widać z niej Zatokę Kotorską. Zobaczcie sami. Zakręt dziewiętnasty, moi drodzy. A z niego takie widoki. Tutaj w tle lotnisko. Tuż pod nami kolejny segment tej drogi, tych słynnych kotorskich serpentyn. Ale najbardziej zaskakuje mnie to, że ktoś zatrzymał się w tym bądź co bądź jednak pięknym miejscu, żeby wysypać tu śmieci z budowy. Co trzeba mieć w głowie, żeby coś takiego robić? Ten budynek jest z tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku. Do sytuacji, która nie zdarza się zbyt często, a być może zdarzyła się po raz pierwszy. E, zaczynam zachwycać się tym, jaka architektura panuje w danej miejscowości. A w zasadzie to w danym kraju, bo to nie pierwsze miasto, które zachwyciło mnie architekturą. Wczoraj było równie dobrze. I zachwycać się w tym pozytywnym znaczeniu, bo w Belgradzie oczywiście też się zachwycałem, ale tą brzydotą, tym brutalizmem. A tu? Tu jest po prostu pięknie. I to chyba rzadkość u mnie, że ja zachwycam się architekturą danego miasta, bo zwykle nie zwracam po prostu na to uwagi. We wszystkie te miejsca, to naprawdę ładne, widokowo miejsca, wchodzimy bez żadnych biletów. Po prostu to są darmowe deptaki. Wszędzie są piękne zapachy jedzenia, wszędzie jest tak, kurczę, ładnie i nawet powiedziałbym, że niekomercyjnie. Nie ma jakichś takich, wiecie, nagabywaczy, nachalnych stoisk z pamiątkami i tak dalej, co sprawia, że to miejsce naprawdę mi się, kurczę, podoba, co jest mega rzadkością, bo mi miasta się nie podobają.
I absolutnie wszędzie można spotkać dziko żyjące koty. Ludzie je dokarmiają, głaszczą, fotografują, a one po prostu sobie tutaj są. Hej. Nawet taki prosty detal jak woda. Woda, która jest jakże ważna dla podróżnika, żeby napełnić sobie bidon, czy po prostu umyć ręce. Dlaczego w dużych miastach już tak trudno spotkać e, tego typu miejsca? Tu są w zasadzie na każdym kroku. Wyobraźcie sobie, potrzebowaliśmy kupić kartę pamięci do drona dla Piotrka i jedyne karty, które wspierają cztery K, to te SanDiski Extreme Pro, najlepiej sześćdziesiąt cztery albo sto dwadzieścia osiem w czarnych opakowaniach. W całej Albanii, kurczę, wszędzie gdzie weszliśmy, a weszliśmy chyba do piętnastu sklepów elektronicznych różnej maści, nie było tej serii, była seria Ultra, ta, która wspiera Full H D. Natomiast teraz jesteśmy w Czarnogórze, udało nam się znaleźć sklep Technomax, tam jest logo. Jak się Państwu podoba nasza nowa miejscówka noclegowa? Tuż nad Zatoką Kotorską są drzewa pod hamaki, są też dwa inne kampery.
Te wszystkie światełka, które widzicie, to dwa brzegi zatoki. Pięknie rozświetlone w nocy. Oczywiście nie mogę spać, bo jak spać, mając taki widok, a nad głową dosłownie miliony gwiazd.
Pobudka nad Zatoką Kotorską, nad prosiaczkiem. Cześć. <laughs> No ale wróćmy do tej Zatoki Kotorskiej. Proszę bardzo. Ty, butelkę mi zjedzą z wodą. Ej, zostaw butelkę. Ej, wariacie, co ty? Oddawaj. Oddawaj butelkę. <laughs> Kurde. Pogryzły. No i widzicie, taka pobudka.
Pilnuj porządku.
No dobrze, zebraliśmy się i jedziemy. Plan na dzisiaj: objechać całą Zatokę Kotorską dookoła, czyli nadrabiamy kilkadziesiąt kilometrów i jedziemy w stronę Chorwacji.
Dzięki za oglądanie do końca. Będę wdzięczny za komentarz i łapkę. W następnym odcinku obejrzymy Dubrownik i słynną Zatokę Umarłych Hoteli, gdzie zostaniemy na noc. Nie obędzie się bez przygód, bo...
Nie przypominam sobie, kiedy ostatnio tak wiało. Tamta skrzynia drewniana, którą widzicie, ona przeleciała właśnie nad Piotrkiem.
Nie nad Piotrkiem, tylko mi jebnęła w nogi, kurwa!